Z numerem 23 mamy samochód osobowy i dwie choinki. Tu mamy samochód osobowy. To są takie samochody, które są odlane na stałe. Kółka się nie kręcą. Kombik. To są te autka w różnych kolorach. Te same kombiki i zwykłe osobowe. Tak wygląda to autko. Kółka się nie kręcą. To jest, nadawają się dobrze na lorę, na wagon na samochody i dwie duże jodły. Jodły to mam tam. Choineczki. Ale tu mam bliżej, to tu pokażę. To są te zielone, ciemne, to są te dwie jodły. Były różne rozmiary, były duże, średnie, małe. A tu chodzi o dwie takie duże jodły. Dwie choinki. Łąki, trawniki. Jest pokazane, jak robić materiały, z czego robić rozdrobniona gąbka, gotowe liście modelarskie, wełna, czy kolorowa gąbka, co można kwiatki porobić, takie drobne te powycinać z gąbki, czy czerwone, czy niebieskie, czy żółte, to można kwiatki porobić. No, tu mamy pokazane, jak wkleić. A tutaj jak porobić te kwiatki z gąbki. Tutaj pokazane, jak drzewka stawiać. Tu mam też drzewka, choinki. Powiem, że z tej serii Emaglemos to drzewka, jakie są najlepsze, to właśnie choinki. Mi się najbardziej podobają. Parowóz serii A typu 230 rosyjski. Tu mamy go w całości. Rosyjski parowóz serii A typu 230. Przepiękny. Tu mamy leśne trasy.
Są kolej wąskotorowa, turystyczna. I z numerem 24 będzie druga część niebieskiego domku. To jest taka pomyłka, bo to była pierwsza część. Tylko tu jest błędnie napisane, tak? Z numerem 24. No, to że jeszcze raz tutaj pokażę. Parowóz, samochód z tym numerem się ukazał i choineczki. I tu mamy choinki. Gęsto choinek.